O, Michałek jak zawsze dotrzymał słowa. Ramem nie przyjechało, zawsze nim był. Na zewnątrz porozmawiać oczywiście też nie wyszedł. Tyle. Dobra, powiem wam w skrócie, o co chodzi w tej odklejce. A mianowicie, Boxdel po tej gali obiecał mi, że jedną galę czy dwie gale później zawalczy o zajebiste auto. Nawet nie potrafił wymienić, jak ono kurwa będzie dobre, ale obiecał, że będzie tak zajebisty, że ten naprawdę gówniany ram, kurwa, niech z tego pasut weźmie, że ja zasługuję na dużo, dużo lepsze, że kurwa, Madi, no kurwa, taką nam robotę zrobiłeś, no tyle na tobie zrobiłem, mordeczko, no kurwa, chyba naprawdę o Ferrari będziesz walczył. Nie, nie użył słowa Ferrari, ale opowiadał, jakie to zajebiste auto na mnie czeka, dlatego milczałem tyle czasu, no bo przecież mi coś obiecał. No i ja obietnicy nie dotrzymał, także z mojej strony to nie jest odklejka, tylko oszukał was, oszukał mnie, a ja nie lubię być ruchany. Jeśli wy lubicie, spoko, stójcie sobie po jego stronie. Tak to wygląda z mojej strony. No i co? Tak jak dzisiaj, no możemy wyjść na zewnątrz, nie wyszedł i teraz się tłumaczy. Szkoda, że z rama nie chce się tłumaczyć.